Witam Was na kanale Mój Zielony Świat. Cześć, siemanko, dzień dobry. Ja się nazywam Sebastian i cieszę się, że ponownie się tutaj spotykamy, tym razem w unboxingu roślinnym, który bardzo mnie cieszy, bo zamówiłem sobie fajne rośliny, przynajmniej taką mam nadzieję, że będą w dobrym stanie, będą zdrowe, bo mam mm, pewne plany związane z tymi roślinami. Jeżeli Was interesuje, jakie rośliny przyszły, w jakim stanie, to serdecznie Was zapraszam na dzisiejszy film. Zamówienie złożyłem na sklepie Flora Point i ja jakiś czas temu zamawiałem z tego sklepu rośliny i byłem całkiem zadowolony z tego, co pamiętam, więc myślę, że tym razem też powinno być dobrze. Mam tutaj trzy rośliny z różnych, powiedzmy, gatunków. Jest jedna roślina bardzo, bardzo pode mnie. Są dwie rośliny, które już jedną z nich miałem, ale chciałbym z nią spróbować ponownie, a druga roślina z tych dwóch, z tych dwóch, ale z tych trzech, pójdzie sobie na zewnątrz i pewnie się domyślacie, co to ma być, co to może być za roślina. I słuchajcie, paczucha jest długa. Tutaj mamy górę, ale ja sobie ją tutaj rozpakuję tak poziomo, przynajmniej się postaram, tak żeby mi tutaj było wygodniej. Także ja się biorę za otwieranie. Zobaczymy, czy mi się to tutaj uda w ten sposób otworzyć, bo ja może tą paczkę otwieram źle, a może powinienem ją od góry otworzyć, tak jak, tak jak powinienem właśnie. No dobra. Może się dostanę tutaj od góry. Zobaczymy, jak te rośliny są jeszcze zapakowane. Powiem Wam, że teraz jestem też na etapie troszeczkę takiej, ym, ciężko to nazwać redukcją kolekcji, bo zamawiam cały czas nowe rośliny, ale oddaję, zaczynam oddawać rośliny, które gdzieś mnie drażnią i powiem Wam, że dużo energii ostatnio straciłem na niektóre. Ostatnio też oddałem Philodendrona melanochrysum, z którym się w ogóle nie dogadałem. To znaczy on był dość zdrowy, nie licząc tego, że po drodze złapał przędziora oraz tego, że w ogóle nie chce rosnąć. Nie chciał rosnąć, po prostu stał jak zaklęty, słuchajcie, jakby ktoś na niego jakieś czary rzucił. Tu mamy wypełnienie, więc no dobra, rośliny mamy w ten sposób zabezpieczone. Ja sobie je wyjmę. A kończąc temat tego filodendrona, no to no tak jakby ktoś na niego czar rzucił. Więc ja nie chciałem tracić energii, czasu i nerwów na tą roślinę.
No dobra. Słuchajcie, rośliny w ten sposób są zapakowane. Są trzy. Zaczniemy może sobie od tej najmniejszej. Domyślam się, co tutaj jest. Nie wziąłem sobie żadnej podkładki, tak żeby mi się tutaj ewentualne podłoże nie sypało. No ale dobra, otworzymy sobie i zobaczymy, co to za roślina. Tak, to jest ta roślina, o której myślałem. Domyślałem się, że to jest akurat ta. Trochę tu będzie szeleszczenia, trochę będzie głośno, ale muszę się dostać do tej rośliny. No i muszę uważać, bo ona jest tutaj bardzo delikatna, więc muszę sobie ostrożnie tutaj wszystko porozcinać. No jest śliczna, słuchajcie, jest śliczna ta roślina. I to jest roślina, którą ja już kiedyś miałem. Zaraz Wam opowiem, jaka jest historia tej rośliny. Niech ja sobie tylko rozpakuję to do końca, bo powiem Wam szczerze, że boję się, że coś tu uszkodzę, a nie chciałbym. No dobra, coś już tam, coś już tam widzicie. Czekajcie chwilę, ja sobie to utnę i już do Was wracam. No i słuchajcie, pierwszą rośliną jest delosperma, czyli roślina, którą ja kiedyś miałem. Zwróćcie uwagę na piękno tej rośliny w ogóle. Tutaj coś odpadło, ale to może dlatego, że ona jest bardzo delikatna i te listki bardzo łatwo też można uszkodzić i one dość szybko odpadają. Delosperma, czyli roślina, którą kiedyś miałem. Powiem Wam, że do tej rośliny mam pewien sentyment, dlatego że jest to pierwsza roślina, którą opublikowałem na Instagramie. Możecie zer- zerknąć tam na mojego Instagrama i zobaczyć to zdjęcie. Jest to roślina, która kwitnie takimi biało-żółtymi kwiatkami, takimi drobnymi. I ja mając tą roślinę, ona mi też właśnie kiedyś kwitła. Stała sobie na, para- na parapecie wschodnim kiedyś. I powiem Wam, że wszystko szło dobrze, aż do pewnego momentu, kiedy postanowiły ją zeżreć wciornastki. Powiem Wam, że tych wciornastków na tej roślinie było tak dużo i one tak często wracały na tej roślinie. To było ze trzy lata temu już, bo to były moje początki tak naprawdę z roślinami. I powiem Wam, że nie przypilnowałem tej rośliny, pomimo jakiejś tam walki, bo ja pamiętam, że robiłem opryski, yy, sprawdzałem tą roślinę, ale niestety no nie mogłem przy tej roślinie codziennie też, wiecie, tak siedzieć i doglądać. No i niestety te wciornastki ją w końcu zjadły.
Co do tej sadzonki, słuchajcie, jest bardzo, bardzo gęściutka, bardzo duża, ma grube liście. Zwróćcie uwagę w ogóle, jakie fajne włoski ma ta roślina. One są bardzo mięciutkie w dotyku. To nie jest żaden kaktus, to nie są kolce, tylko to są takie włoski. A co do samych liści, tutaj, które mi odpadły, one są bardzo takie mięsiste, mają bardzo dużo soku w sobie. Coś mm, mi to przypomina taki aloes trochę, bo też jest taki fajny w dotyku, taki mięciutki i czuć, że ta roślina jest wypełniona po prostu wodą. I powiem Wam, że tutaj jeszcze chciałbym zajrzeć w korzenie, ale nie wiem, czy mi się to uda. O jest, słuchajcie, zobaczcie. System korzeniowy też jest bardzo ładny. Roślinę trzeba by było przesadzić i ja ją przesadzę oczywiście sobie do odpowiedniego podłoża. Użyję tutaj na pewno podłoża do kaktusów i sukulentów. Postawię tą roślinę właśnie na oknie wschodnim. Być może ją postawię w kuchni. Tam planuję z kuchni zlikwidować moją rafidoforę tetraspermę, która jest już bardzo duża. Chcę ją całkiem pociąć i w to miejsce być może ta roślina właśnie wyląduje. No i taki jest plan, słuchajcie. I mam gdzieś jeszcze fajną osłonkę do tej rośliny, ale to wiecie co, może Wam pokażę w innym filmie, jak ja już sobie tą roślinę przesadzę i wtedy pokażę Wam, jaką fajną kompozycję stworzyłem. I być może też nagram drugą część moich osłonek. Dajcie znać, czy chcielibyście, bo mam jeszcze kilka fajnych propozycji, które chciałbym Wam pokazać, więc myślę, że taki film, taką drugą część moglibyśmy sobie spokojnie nagrać. Z pierwszej rośliny, jak widzicie, jestem bardzo zadowolony. Kosztowała mnie ona czterdzieści dwa złote. Pamiętam, że też były w obi te rośliny, ale były dość, dość małe. Ta jest chyba większa, tak mi się wydaje. No i zobaczymy, może będzie to taki fajny początek z tą rośliną i takie, taki powrót trochę do korzeni, bo trzy lata minęły, odkąd ja tą roślinę miałem. No może już nie całe trzy lata, bo troszkę tą roślinę miałem w swojej kolekcji, zanim ją te wciory zjadły. No ale można powiedzieć, że <clears throat> około trzy lata temu kupiłem swój pierwszy egzemplarz tej rośliny. No i tutaj miłość do tej rośliny wróciła. Odłożymy ją sobie na bok. Pójdziemy teraz sobie w może z tą rośliną. Nie wiem, co tutaj będzie, ale tak po wadze sądząc, to wydaje mi się, że będzie to roślina, którą ja chcę właśnie dać na zewnątrz. Otworzymy sobie.
A nie, a to jednak jest ta roślina inna, nie ta na zewnątrz, co, co ma iść na zewnątrz właśnie. Ja sobie ją położę, rozpakuję i już Wam pokazuję roślinkę numer dwa. Kochani, druga roślina to Scindapsus Moonlight. Sadzoneczka moim zdaniem dość fajna. Powiem Wam szczerze, że trochę mnie zaskoczyło podłoże, bo jest bardzo, bardzo luźne. Trochę mi się tego podłoża zdążyło osypać. Pokażę Wam system korzeniowy. Nie, trochę tutaj pobrudzę, ale chcę Wam pokazać, jak to wygląda. O, zobaczcie, system korzeniowy pięknie rozbudowany. Roślina jest oczywiście we włóknie kokosowym. Ja ją przesadzę sobie w bigosik. Dam jej przezroczystą doniczkę. Jest to roślina, która nie jest dla mnie. Jest to roślina, którą chcę oddać, którą kupiłem dla siostry w formie niespodzianki dla niej. Nie wiem, czy mnie ogląda, czy nie, ale będzie siostra miała niespodziankę. Mam nadzieję, że będzie jej ten Scindapsus pięknie przyrastał. Siostra ma fajny, jasny pokój, więc mam nadzieję, że będzie zadowolona z tej rośliny. Ja ją oczywiście umyję, przesadzę ją w odpowiednie podłoże, no już taką gotową roślinę siostrze dam. A dość długo się z siostrą nie widziałem ostatnio, więc fajnie będzie dać jej coś nowego. I tak patrzę sobie na listki, tutaj jest wszystko w porządku, roślina jest zdrowa, wystarczy po prostu ją przesadzić, troszeczkę ją wypielęgnować i naprawdę będzie wyglądać super. Ja swojego Scindapsusa Moonlighta mam, o, nawet kawałek tam widać tej rośliny i on bardzo fajnie mi rośnie na tym regale. Ja jestem w końcu zadowolony ze Scindapsusa Moonlighta, bo kiedyś się z nim nie, nie dogadywałem. No i mam nadzieję, że tutaj siostra da sobie radę z tą rośliną. Będę musiał jej powiedzieć, żeby tylko tej rośliny nie przelewała, bo on jest bardzo wrażliwy na takie mm, przelania. Lepiej go lekko przesuszyć i później go podlać, niż dawać mu nadmiar wody. No i druga roślina i on mnie kosztował, słuchajcie, czterdzieści osiem złotych. Czy to dużo, czy niedużo? Cena no nie jest jakaś może niska, ale, ale taka powiedzmy, że jest znośna. Tutaj widzę, że jeden liść chyba odpadł. Tak, on nawet nie był ukorzeniony, był zwinięty, więc tutaj jeden liść, liść, listek z tej rośliny nam odpadł. No dobra. No i słuchajcie, na koniec została nam roślina, którą chciałbym wystawić na zewnątrz. I powiem Wam, że sprawdzając ofertę sklepu Flora Point, bardzo spodobała mi się jedna Sansevieria. I Tutaj się nasuwa pytanie pewnie od Was do mnie, jak moje sansewierie, które ostatnio, jakiś czas temu już e, wspólnie z Wami przesadzałem. E, powiem Wam, że na razie żyją. E, jedna mi tam zasuszyła dwa liście, nie wiem czemu, czy ja ją przesuszyłem za bardzo, czy o co chodzi, ale żyją, mają się, mają się dość dobrze. Muszę je też o nie troszeczkę bardziej zadbać, bo tam trochę się kurzu na nich uzbierało, ale mm, rośliny jeszcze żyją. Także tutaj będzie sansewieria. Pozwólcie, że nie będę Wam hałasował, otworzę roślinę i dopiero Wam pokażę, jak ona wygląda. Kochani, rozpakowałem sobie roślinę i powiem Wam, że jestem mega zaskoczony tą rośliną, wyglądem tej rośliny. Po prostu jest tak śliczna. Zdjęcia kompletnie nie oddają tego, jak cudowna jest to roślina. Wow! Już Wam pokazuję, słuchajcie. Powiem Wam szczerze, że to jest chyba najpiękniejsza sansewieria, e, jaką, e, jaką na żywo widziałem, słuchajcie. Jest prześliczna. Zobaczcie w ogóle na te kolory. Żółty kolor. W środku mamy taką zieleń pomieszaną z jakimś takim sreberkiem. I to jest coś, co mnie w ogóle fascynuje, bo ja uwielbiam srebrny kolor na roślinach. Dodatkowo sadzonka, sama roślina jest bardzo duża. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak gęsta. Kosztowała mnie sześćdziesiąt osiem złotych i to jest Sansevieria, nie wiem, bo tutaj nie ma pełnej nazwy, ale zgaduję, że to jest Sansevieria trifasciata. Pełną nazwę podam Wam oczywiście na dole i powiem Wam, że mega, mega zaskoczony jestem tym, jak ta roślina wygląda. System korzeniowy, no jest tam jakiś, słuchajcie, sypie się to wszystko. Nie chcę Wam tutaj teraz pokazywać, bo wysypie mi się z tej doniczki wszystko, co możliwe, ale powiem Wam, że jest tak śliczna, że już teraz się zastanawiam, czy, czy ja faktycznie chcę ją dać na zewnątrz. Chciałem po prostu spróbować Sansewierię postawić, wiecie, na, na zewnątrz, żeby miała dużo słońca przez cały dzień, żeby zobaczyć, jak faktycznie to światło na nie wpływa, bo powiem Wam, że tamte Sansewierie, które sobie stoją na okienku, one w ogóle nie rosną praktycznie, stoją w miejscu. Trochę mnie to frustruje, że one tak wolno rosną. Może mają za mało światła tam, no ale więcej im nie jestem w stanie teraz zapewnić. Mógłbym je oczywiście wystawić na zewnątrz, dać gdzieś tam na zewnątrz na parapet. <clears throat> No ale nie wiem, zobaczę jeszcze jak to, jak to ugrać, ale powiem Wam, że ta zrobiła na mnie kolosalne wrażenie. Teraz tak na nią patrzę.
No jest śliczna. Szczególnie te kolory, to połączenie kolorystyczne. Ja dobrze wiecie, że mam słabość do takich srebrzystych liści na roślinach, a tu jeszcze srebro połączone z taką super jasną żółcią. Mega fajna sprawa. Piękny pokrój w ogóle tej, tej rośliny, bardzo mi się to podoba. No jestem naprawdę zaskoczony i to jest chyba roślina, z której jestem najbardziej zadowolony z, z tego unboxingu. Coś pięknego. Powiem Wam, że naprawdę nie spodziewałem się takiego, takiego wyglądu i swojej reakcji się nawet nie spodziewałem, że tak optymistycznie i z takim entuzjazmem zareaguję. Dajcie znać, czy macie tą Sansewierię w swojej kolekcji, czy Wam rośnie, czy nie sprawia Wam problemów. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. <clears throat> Ja myślę, że za chwilkę sobie tutaj po filmie wszystko przesadzę w odpowiednie podłoża oraz doniczki. Czeka mnie troszeczkę pracy, ale powiem Wam, że unboxing jak najbardziej udany. Dziękuję bardzo osobie ze sklepu Flora Point, która pakowała dla mnie rośliny, bo naprawdę były zapakowane bardzo starannie, nie licząc jakichś tam drobnych osypów podłoża, ale rośliny zdrowe, całe, pełnowartościowe. Naprawdę jestem zadowolony, chyba bardziej jeszcze niż ostatnio i myślę, że ze sklepu Flora Point jeszcze myślę, że coś, coś jeszcze zamówię. Czekam na jakieś fajne sansewierie, może jak mi jakaś wpadnie w oko, to dokupię kolejną. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tak jak mówię, trochę roślin zamawiam, ale też troszeczkę oddaję, więc jest jakaś równowaga. Dobra, już nie, nie będę przedłużał, muszę się jeszcze trochę napatrzeć na tą sansewierię. Ja Wam bardzo dziękuję za ten dość szybki film, ale myślę, że bardzo treściwy, bardzo optymistyczny i taki e, poprawia, pa, poprawiający humor. Nie tylko mi, ale również Wam. Dajcie znać, co słychać też u Waszych roślin, bo ja jestem na takim etapie, że e, ogarniam sobie rośliny tak, takimi, wiecie, segmentami. Raz zrobię tutaj regał, raz zrobię witrynę, innym razem zrobię okno. Cały czas też robię przeglądy, bo teraz niestety te okna bardzo często otwieramy, więc ta mm, ryzyko szkodników też jest dużo większe, więc ja jestem na etapie takiego mocnego doglądania roślin, pomimo że tego czasu jakoś dużo teraz nie będę miał, bo czeka mnie sporo pracy przez najbliższe miesiące i no zobaczymy, jak ten sezon się potoczy dalej, ale póki co jest dobrze, nie mam jakichś strat w roślinach większych, poza tym, że te epipremna, które kiedyś zaatakował wełnowiec, one cały czas dochodzą do siebie, tak się zastanawiam, co jeszcze z nimi zrobić, czy, czy je zostawić, czy jeszcze o nie walczyć, czy będę miał siłę i czas, żeby to robić.
No i tyle, słuchajcie. Dajcie znać właśnie, co u Was słychać, jak Wasze też roślinne zakupy wyglądają teraz, czy coś nowego w Waszej kolekcji się pojawiło. Piszcie, piszcie, ja czekam chętnie na Wasze komentarze, na wszystkie jak najbardziej odpowiadam. Jakieś ciekawe historie możecie też opowiadać związane z roślinami. No i tyle. Ja Wam dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz żeby napisać właśnie komentarz. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam serdecznie za wszystko, za każde wsparcie. Trzymajcie się cieplutko. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. No i serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Na razie, cześć.